Jak rozpoznać, co naprawdę motywuje daną osobę do działania? Czy są na to konkretne narzędzia lub właśnie jakieś pytania?
Jak najbardziej. Można oczywiście zastosować technikę bardzo prostą poprzez rozmowy z bliskimi osobami albo osobami mentorami, trenerami, coachami, którzy poprzez pytania doprowadzają do tego, że człowiek odkrywa, co go najbardziej motywuje. Przez to, że w trakcie takiej rozmowy i dotykania tego e, różnych obszarów w człowieku wzrasta radość, pokój, chęć działania i to już widać, że to jest ten motywator. Są też e, specjalne narzędzia, czy e, test motywatorów Reissa, no i mój ukochany oczywiście test talentów Gallupa i duchowych, które odkrywają bardzo głęboko te potrzeby, te motywatory, bo motywatory to są tak naprawdę właśnie potrzeby, więc test talentów Gallupa jest jednym z najbardziej znanych, skutecznych, no i w dzisiejszym świecie bardzo dostępnych metod odkrywania.